Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Terraria na modach. W tym odcinku e, właśnie będziemy zwiedzać wyspy, pójdziemy jeszcze zwiedzać cave'y, ale e, w, mm, włączyłem sobie autopauzę, żeby mógł przygotować się na walkę e, z Ej, mm, Eye of Cthulhu. E, zrobiłem sobie potki, e, Regeneration, Iron Skin i chyba tyle mi wystarczy, szczerze mówiąc. E, Life Crystala zjadłem, bo jednak tamten miecz to był słaby dosyć, yy, bo można było zrobić z Life Crystala, ale słaby był. Mm, co jeszcze mogę powiedzieć? Tu, jak widzicie, wprowadzili się nowi N P C, bo zrobiłem takie przejściowe domki. Na razie niech będą. E, będę mógł e, kupić. E, będę mógł u nich kupować rzeczy. E, zobaczyłem, że nową rzeczą u Arms Dealera mm, są właśnie tungsten bale. Bale. No, mogą się przydać, więc tak, wyłączam autopauzę. Jeszcze przyda mi się bardzo Driada, bo ona tam właśnie mi będzie dawała solidnego buffa do ochrony. Dobra, piję potki. I myślę, że Driada się spisze, że też mi... Może nie będzie tak jak wtedy. trzydzieści ochrony, zaraz się wypiłem Iron Skin, no wypiłem, dobra. Tak, Driada, dobrze, dobrze, odpalaj Driada tą swoją tarczę szybko. Muszę wejść w jej obręb, żeby miał bardzo dużo ten, ochrony. No kurde, te oczka są wkurzające. Driada bardzo mi pomaga teraz, naprawdę. O nie, tylko muszę odejść, żeby mi N P C-ów nie biło. Chyba dam sobie z nim radę. No, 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 chodź tu, chodź tu. Dobra. Akurat teraz się udało. Teraz poszło bardzo łatwo. Dzięki Driadzie, dzięki temu shotgunowi, dzięki potkom. No, w minutę go pokonałem, bo widzę, że potki wypiłem minutę temu, więc tak. E, Treasure Baga z Treasure Baga wypada nam Criminator, e, złoto i Shield of Cthulhu, które od razu pójdę sprzedać. E, do na przykład Arms Dealera, bo nie jest mi potrzebny. Wow, trzydzieści silvera. Szczerze, jak trzydzieści silvera to już wolę zachować. Wolę zachować dla siebie. Więc tak, w dzisiejszym odcinku właśnie mm, będę zwiedzał, oj, będę zwiedzał wyspy latające, ale przed tym chciałbym sobie zrobić Criminal Bar.
Dobra. trzynaście Crimnite barów. Mm. Tu squick stackowałem, czyli gdzieś tu... Przepraszam, gdzieś tu jest. Hmm. Aha, wezmę sobie rewolwer, dobra. Żeby był. I mam Gravity Potion. Mm. Więc tak, jeszcze mogę pokazać, co nowego sprzedają N P C. E, a właśnie, jeszcze przed tym, oglądając tamten odcinek, zauważyłem, że tu jest Strange Plant, tak, bo tu wtedy granatami rzuca-, rzucałem i zobaczyłem, że tu Strange Plant jest, więc będzie można wrócić i od razu po wa-, barwnik. Więc tak, u Arms Dealera można kupić, no praktycznie to co było, mini shark, illegal partsy, e, flintlocka i musket ba-, e, ba-, e, musket bale, ale można też tungsten bale. U Paintera chyba wszystko to samo. No tak, farby, e, tapety i et cetera. U Day Tradera już e, patrzyłem, właśnie. Czy to sobie wziąć jaką maszynkę? Hmm. Wiecie co, na razie mi się to nie przyda, już bym wolał mini sharka mieć. Już pozbieram sobie na mini sharka. Serio? Serio? Wiecie co? Nie wiem, <laughs> czy takiego YOLO nie zrobić. Heh. Chociaż naprawdę ja się zdziwiłem, że... Bo to będzie naprawdę trochę za łatwe, bo jeżeli mam takie przywoływaczki, możemy kupić, a nie robić, no to szczerze mówiąc to jest za łatwe, więc chyba skorzystam raz z tego, pokonam to Eye of Cthulhu, znaczy chyba mam nadzieję, że pokonam, bo tam widzę, że już dzień się robi, ale to jest za łatwe, to jest za łatwe, naprawdę, nie będę chyba z tego korzystał więcej. No a jeżeli on ma drugą fazę, a ja po prostu mm, go rozwalam tym shotgunem, to to dobrze. A szarżuj sobie, szarżuj, szarżuj. Znaczy nie, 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 nie szarżuj. Właśnie, mam przecież Shield of Cthulhu, mogę, o tak mu. Takiego gonga zasadzić. Starczy. Zostaw moich N P C-ów, chodź na mnie. No. Najgorsze jest to, że pod koniec nie widać, jak on szybko szarżuje, bo wtedy trzeba też na szczęście liczyć, czy go trafimy akurat. Dobra. Kolejny treasure bag, kolejna maska i kolejny Crimnite Ore. A tu jest Ar-, Arcane, więc ja sobie założę już, żeby mieć chociaż więcej many. A to Shield of Cthulhu odłożę sobie. Więc tak, przechodząc do rzeczy. Przechodząc do rzeczy, to najpierw tak. Squickstackuję sobie i już mnie stać na mini sharka, no. Niesamowite. Nie, ale naprawdę to jest zbyt łatwe. To, tak nie wiem, czy będę robił, bo z jednej strony ła-, szybki sposób na zarobek. Mógłbym pofarmić sobie, e, pieniążki i bym miał, e, zarobek. Ale z drugiej strony No nie, no to jest za łatwe. Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, czy mam z tego korzystać, sobie farmić pieniądze, czy może lepiej zrobić, tak sobie trudniej zrobić i e, może z tego nie korzystać. Więc napiszcie o tym w komentarzu, co sądzicie. Czy korzystać z tej przywoływaczki od Riady i farmić pieniądze, czy może nie, bo to jest za łatwe. Więc tak. E, jak się korzystało z Gravity Potion? Tak się korzystało, dobra, bo już zapomniałem, szczerze mówiąc. Bo dawno z-, nie korzystałem z tej potki. A właśnie, czy trochę wyżej nie powinienem polecieć? No, niesamowity odcinek z latania. Mam jeszcze tam jedną potkę. O, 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 widziałem, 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 widziałem. Dobra. Więc... Zaraz, czy to jest chmura, czy wyspa? Wyspa. Jej, jest pierwsza wyspa. Star Fury może? Znaczy Star Fury, tak to się mówiło? Chyba tak. Tobie, zombie, podziękujemy, ciebie mnie nie obchodzisz. Yy, tak, Star Fury, jest. Zamieniam za to, bo tego już nie chcę, naprawdę mam dosyć tego. Jest Star Fury. I się cieszę, dobra. Lecimy na następną wyspę, w poszukiwaniu następnej wyspy. Kolejnej. I od razu jak lecę w tą stronę, to może... Mm, może właśnie spotkam... Znaczy, e, będę leciał nad Crimsonem i e, tam zajrzę do tej kopalni po Strange Planta i może tam jeszcze wykopię ten lead, który tam był. Aha, nie powiedziałem jeszcze jednego, że e, w nocy, kiedy budowałem domki dla N P C-ów, to zdobyłem z orka taką e, klatę. I ją nałożyłem sobie i teraz mam e, wszystko z innej parafii. Z lidu, hełm, zorka, e, chestplate i mm, budki, czy tam spodnie z tungstenu. E, więc... No więc na razie e, wszystko z innej parafii, że tak powiem. Dobra. Jeżeli po tej stronie niczego nie będzie, ja mam tylko minutę jeszcze. Znaczy mam chyba drugą potkę. Tak, mam drugą potkę. To nie wiem, czy nie zawrócę i nie polecę w prawo. Jedna wyspa, ciekawe co będzie na drugiej, czy będzie... Nie, Star Fury chyba drugi nie będzie już. Tak mi się wydaje. Chociaż sam nie wiem. pięćdziesiąt trzy sekundy, wiecie co, ja sobie chyba... No. Jest druga wyspa, akurat kiedyś sobie wziąłem drugą potkę. O, ja uderzyłem. Ale to jest taka chmurka, tak? Tak, to jest chmura. Mmm, szkoda. Myślałem, że kolejny ten. Znaczy nie wiem, czy są kolejne te takie wyspy, ale dobra. Oczywiście, że jeszcze jedną y, y, potkę wypiję sobie. Czy byłem w kosmosie? Tak. Nie, dobra, wyżej nie lecę, żeby mi harpie nie ściągnęły. Chociaż gdybym załatwił jedną harpię i gdyby mi wyleciało piórko, to wtedy... Mm, to wtedy co bym mógł zrobić? Kolejną Gravity Potion. Ale na razie nie będę ich zaczepiał. Chociaż, może ty mi dropniesz. O nie, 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 ty mi mocno bijesz, ty mi mocno bijesz!
O, okej, piórko. I kolejne coś, e, o czym nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, akurat skończyło mi się Gravity Potion. I tak, co tu jest? O, balonik. Mm. I jeszcze Skymill. Do specjalnych craftingów jest używane. I Regeneration Potion, dobra. Więc, y, dobrze. Czy balonik za coś zamienię? Kowal. Gregory wprowadził mi się. Grzegorz. Dobra. Mm, za co zamienić? Zaraz. Za to. Szczerze mówiąc, za to. Ale mi się harpi tu nas zleciało. Hmm. To teraz polecę w prawą stronę. I od razu zobaczę, co Blacksmith oferuje. Kowal. A właśnie, chcę, żeby balonik był widoczny. O, balonik jest bardzo zawsze fajny. Eee, Kowal, tu jesteś, widzę cię. Co ty mi oferujesz? Uuu. Ulala! Ale Steel Pickaxe to ja mam platynowy, więc nie. Ale tak. Mm. Łuk, nie, nie, nie. Kupiłbym siekierę sobie. Wow, demonik. No, nieźle. Mm. Tą maszynkę sobie kupię. Mm. I zaraz, czy kupić sobie już mini sharka? Bo z mini sharkiem to wszystko pójdzie naprawdę łatwo. Ale może jeszcze w tym odcinku zdążyłbym nawet yy, Brain of Cthulhu pokonać. Zaraz cztery, pięć, cztery. To by mi chyba dało, no, powiem, że trochę ochrony. Teraz dwadzieścia trzy to... Czy kupić sobie ten... Dobra, kupię sobie, wiecie co? No, kupię sobie ten e, secik. Okej. Tylko fajnie, gdybym miał jeszcze miejsce. I dzięki temu Driada przestań te efekty rzucać. Dzięki temu mam dwadzieścia sześć ochrony. Ojej, jak ja wyglądam groźnie. Dobra. Więc tak. Eee... A, Crimnite Bar mogę zrobić, zapomniałem o tym. I został jeden taki crimnitcik. Eee, Okej. Quick stack. Mam pięćdziesiąt trzy Crimnite Bary, teraz bym musiał lecieć właśnie na Brain of Cthulhu. Eee... A nie, jeszcze miałem polecieć na wyspy. Więc jeszcze polatam sobie po wyspach. Hop! I lecę. Kobler? Kurde, no akurat odpaliłem potkę i się kobler wprowadził.
Ale dobra. No mówię wam, naprawdę tu jest N P C-ów od groma. Tego jest bardzo dużo. Bo ogólnie jak e, zainstalujecie sobie Team Mod Loader, to jak wgracie modyfikację, na przykład takie Tremor Mod, to tam możecie zobaczyć, co modyfikacja wprowadza. I jeżeli, mi, jeżeli dobrze pamiętam, to e, Tremor Mod wprowadza około stu nowych N P C-ów, a Thorium Mod no chyba e, pięćdziesiąt, albo na odwrót, nie wiem. Ale ponoć wprowadzają dużo nowych N P C-ów. Więc no, jest, będzie grubo z tymi N P C-ami. I nie wiem, czy nawet mi starczy świata na tych wszystkich, bo wpadłem na taki pomysł, żeby mógł dla tych podstawowych N P C-ów, które są, którzy są w Terrarii, tak normalnie, mógłbym zrobić takie domki osobne. A tym N P C-om, które pojawiają się w modach, mógłbym zrobić właśnie takie mieszkania w podziemiach, ale dostosowałbym y, do ich takiego wyglądu albo do takiego, mm, jakby to powiedzieć, do ich upodobań. O, na przykład takiego blacksmitha to bym mu zrobił szary pokój mm, z takim kowadłem, tak, i to by wyglądało, że tam mieszka e, kowal, tak? A, mm, a dla in, a dla tych podstawowych właśnie zrobiłbym takie osobne mieszkania, mm, żeby oni mieli, a ci nowi, żeby mieli takie. Więc chyba tak zrobię, ale na razie mm, zrobię te pokoje tymczasowe takie y, dla wszystkich N P C-ów, żeby mi się powprowadzali. W przerwę pomiędzy odcinkami też zrobię... Oj. Przerwę pomiędzy odcinkami e, też zrobię nowe domki dla N P C-ów. Dobra, jest kolejna chmura. O właśnie. E, jeżeli bym miał mini sharka, to bym mógł pokonać szkieletrona. A jakbym pokonał szkieletrona... Właśnie, ja zapomniałem o tych mm, jeszcze bossach mm, z modów. To też muszę zapamiętać, żeby ich pokonać. Ojeju. To na pewno... Ja już praktycznie mam itemy na mm, przywołanie sępa, ale potrzebuję jeszcze takiego... Takiego cosia, co dostaje się z... Mm, z gniazda tych takich owadów na pustyni. Muszę zdobyć jeszcze to i pokonamy sępa, bo on jest bardzo łatwy. To jest prosty boss, tysiąc sześćset H P, nie szesnaście tysięcy, jak kiedyś powiedziałem, bez sensu. siedemnaście sekund i nie widzę kolejnej wyspy, więc zaraz będę klikał Ice Mirrora i się cofnę do domku. Hmm. O, dobra, skończył mi się efekt, więc cofam się do domku. I tak. Ale ładnie, ja tak, tak śmiesznie podskakuję. Okej. Okay. Eee... Co?
Co on mi z butami zrobił? Okej, niech będzie. A, to jest taki... Czy to jest... Chyba to jest szewc, który sprzedaje nam butki. Movement speed... Aha. O, te butki byłyby bardzo ciekawe. Bo to są butki. Jeżeli w nich biegam, to regeneruje mi się H P. Hmm. Kupiłbym je, ale najpierw chciałbym tego mini sharka. Hmm. Czy może zrobić trudniej sobie i... Bo i tak mi chyba na pociski nie będzie stać. Ale dobra. Bo takie butki jak biegałbym mi, to by mi się regeneracja ten. Miałbym szybszą regenerację. Dobra. Na razie to... Nie, no coś muszę kupić, żeby... A zaraz, mini shark to jest trzydzieści pięć golda, tak? trzydzieści pięć. Tak, trzydzieści pięć, dobra. Kupię te butki i zobaczę, co to jest. Shop. Daj mi je. Armored, czyli plus trzy defa. Ojeju, ja myślałem, że to... To wiecie co? Te butki sobie zostawię, zmienię sobie na walkę na przykład z Brain of Cthulhu, żebym biegał, bo to nie będą takie butki, dzięki którym będę mógł biegać po świecie, bo z nimi tak bym biegał. A właśnie będę biegał z tymi Flurry Bootsami. O, zrobię sobie mana krystala. I chyba teraz pobiegnę właśnie na mm, Crimson. I na Crimsonie zbuduję platformę i spróbuję ubić e, Brain of Cthulhu. I pokażę wam tą walkę. Jak mi pójdzie. Oczywiście jak będę robił platformę, to zrobię cięcie, żeby was nie nudzić. E, to zrobię sobie tak na szybko. Znaczy na szybko, no zrobię jakąś platformę, dzięki której będę mógł się żwawo poruszać. Bo chyba przygotowany jestem. Bo e, dwadzieścia sześć defa. Shotgun, jeszcze uzupełnię sobie amunicję. Więc czuję się przygotowany. Bo na przykład y, przydadzą nam się te części mm, chyba z oczek, one wylatują, dzięki którym będę mógł zrobić e, zbroję sobie. Jeszcze lepszą. I dzięki której pójdziemy na szkieleto, e, Szkieletrona, potem na Queen of Jellyfish. Odejdź ode mnie, szkarado. Ciągle cię nie lubię. Nie. Dobra. Więc ja spadam sobie. A zaraz, czy balonik... Nie, balonik tylko zwiększył siłę. A właśnie. I teraz na przykład nałożę sobie te budki. No powiem wam, że widać trochę tą regenerację zrobię, jak szybsza y, jest.
Dobra, więc e, ja mam nadzieję, że nie zginę tutaj, robiąc sobie platformę. E, oczywiście zniszczę e, herta, bo nie mam po co robić przywoływaczki bez sensu. Więc tak, e, ja robię cięcie i widzimy się po nim, mm, jak platforma będzie już gotowa. Witam was po tym cięciu i wracamy e, właśnie do mm, Crimsonu, gdzie zbudowałem już e, bardzo e, zaawansowaną technicznie platformę. E, to było bardzo trudne, nie no, żartuję. E, zrobiłem taką prostą platformę, dwa ogniska, pochodnie. I teraz tak, mam Iron Skina i, regen i regenerację i myślę, że to mi wystarczy. Bo nie wiem, czy coś jeszcze mi się przyda. No jakieś by mi się jeszcze potki przydały, nie wiem czy... Hmm, Archery Potion? Nie, chyba nie. A więc dobra. Spróbuję to zrobić tak, żeby oni nie mogli mi tu wskakiwać. Dobra. Nie, nie no, okej, dobra. Nie, ja, ja się wcale nie dziwię, że coś mi z nieba spadło takiego. Więc tak, wy sobie tam wybuchnijcie. No, akurat yy, podskoczyli. Dobra. Będę chciał to zrobić tak, że dostanę się bombami tam. Kurde, stresuję się trochę. No kurczę. No tak, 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 idealnie, dobra. Brain of Cthulhu has been awoken. Kurde. No nie, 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 no kurde. Mhm, mhm, niesamowicie. Nie, dobra, to jest bez sensu. O, jaki fail. Nie, dobra. Zaraz czy ja... Czy ja z tego strzelałem? Nie, strzelałem z shotguna. Hmm. Czyli albo to ja coś źle zrobiłem, mam za słabego seta. Albo to Brain of Cthulhu jest takie silne. Hmm. Stawiam na to, że coś źle zrobiłem. Albo że Brain of Cthulhu jest zbyt silne. O kurczę, myślałem, że mi się uda. Ale dobra, to jeszcze nie jest koniec odcinka. Jeszcze tu postawię właśnie te dwie maszynki. Tu ten wiatraczek. A tu właśnie to, dzięki któremu można craftować specjalne zbroje. Mm, gdzie jeszcze mógłbym się wybrać? No, no super mi poszło, tak. Ile, ile, ile mi pokonał? trzydzieści sekund?
Hmm, szkoda. Myślałem, że mi pójdzie lepiej. Ale tu jeszcze jest jedno, tu drugie, a tu trzecie, więc będę miał jeszcze trochę szans. Oczywiście jest jeszcze Crimson tutaj, ale to później. Mm. Co jeszcze bym chciał zrobić w tym odcinku? Właśnie, jeszcze się wybiorę do tej dżungli. Mm, po, nie wiem, nie, po lit chyba już nie mam po co się wybierać. Chociaż on by mi się na potki przydał, ale na razie nie będę po niego szedł. Mm. Dwa Shield of Cthulhu. Może... Nie, to już zrobię poza odcinkiem. Po farmie właśnie... Nie, potrzebuję jednego tylko, tak, mm, tego cosia, co się dostaje z tych, mm, które mieszkają... Mm, zaraz. Czy ja miałem... Czy ja miałem wtedy y, ten Clouda? Chyba miałem. Ale dobra, już zresztą, po walce, po walce. No, fail był. I to mocny. Ale dobra, mm, resztę już zrobię poza odcinkiem. Mm, Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Więc jeśli tak, to może zostawić łapkę w górę, może zasubskrybować, żeby zostać na dłużej. Ja tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. No i cześć.